Witamy w Energy Gaz Polska. Przedstawiamy Państwu Audi A8 z silniczkiem 4.2 o mocy 335 koni mechanicznych z 2003 roku. W aucie tym zamontowaliśmy instalację Stag 300 do aut ośmiocylindrowych. I pokażmy poszczególne elementy instalacji. To jest cała centrala sterująca gazem. Wtryskiwacze Barakudy na pojedynczy montaż. Z drugiej strony jeszcze pokażemy. Dwa rozdzielacze. I tak naprawdę pod maską widać to wszystko. Reduktor KME Twin jest zamontowany w podszybiu wraz z dwoma filtrami fazy lotnej i filtr fazy ciekłej. Przejdźmy do przełącznika. Przełącznik tutaj na kabelku sobie wystaje, tak jak klient sobie zażyczył. Wlew gazu w tym aucie oczywiście jest pod klapką. Jest to wlew z dokręcaną końcówką i jeszcze zbiornik. Zbiornik o pojemności 55 litrów. I powiedzmy coś jeszcze o spalaniu. Auto benzyny pali około 16 litrów, gazu będzie to wynosiło około 18, tak więc na każdy 1000 oszczędzamy około 450 zł. Zwrot tej instalacji nastąpi po około 10 tysiącach kilometrów, a całkowity koszt jej montażu to 4400 zł. Dziękujemy i zapraszamy na montaż.